Cześć, witam na moim kanale i zapraszam Was do oglądania. A i nie wiem, czy mówiłem o zostawieniu subskrypcji i lajkowania i komentowania. Dzisiaj, tak jak mówiłem, y, tamten odcinek troszkę był nudny, ale ten postaram się, żeby był jak najciekawszy. Także y, ja już sobie pozwoliłem przed y, nagraniem tego filmu y, coś po, po, porobić parę rzeczy i dzisiaj mam zamiar y, zabrać drewno z tych, z oj, villagersów, co nie są te rzeczy, co rosną sadzonki. Gdzie jest dirt? Weźmiemy sobie dirtu, a trzydzieści równo. Właśnie o, oto z tych, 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 no, jak to się mówi. Nie wiem w ogóle jak to się nazywa, no ale, ale te, to drewno po prostu. Wszystkie pozbieramy po prostu na domek. I tak, mm, tu. Tak, tak. Tak zakryjemy, żeby się nie rozlewało. I dalej kopiemy. A, i przepraszam was, jak, jak mnie niewyraźnie słychać. Oj, oj. O, jeszcze się musiało rozpadać. Ajajaj. Może nic nam to nie przeszkodzi. Zaraz zobaczę, czy się da przespać. Nie da się. Hm. Musi być środek dnia. Hmm. Zaraz jakoś to zrobimy. Dobra. Ileśmy już zbierali? Około dwadzieścia sztuk było już. O. Już się ściemnia. Chyba. Zaraz zobaczę.
Także ja po krótkim cięciu i widzimy się zaraz po prostu jak, jak się prześpię i jak nie będzie padało. Widzimy się już po przespaniu się i dalej będziemy ścinać, ścinać, zbierać to drzewo. Hmm, co to jest? Kopalnia. Zakryję, żeby tu coś nie wyszło. Dobra. To będziemy zbierać po prostu. Jedno nam drewienko spadło. Ja bez względu na przedłużenia, ja to już yy, wytnę, w sensie yy, pozbieram i pewnie będziemy się widzieć zaraz. Żeby was po prostu nie zanudzać. Nie zanudzać. Nie zanudzać. Hmm, jak to zakryć? Dobra, to ja to pozbieram dookoła i po krótkim, po krótkim przejściu się widzimy. Dobra, ja już tu mniej więcej pozbierałem i idziemy dalej. Tutaj pozbieramy i przy tym drugim. Dobra, to pozbieram to i to i widzimy się dalej po takim przejściu następnym. Ja już pozbierałem tutaj, tutaj, tutaj i akurat się robi noc, więc idziemy szybko do, do domku, żeby się przespać i dalej bierzemy się do pracy.
Dzisiaj będę chciał zbudować, w sensie, zbudować, w sensie, że będę zaczynał budować domek. I ile się mi uda dzisiaj zrobić, to zrobię. Ja wam to pokażę. A nie obiecuję, że skończę całe, bo nie wiem po prostu. A też nie chcę, żeby ten film trwał jakoś za długo, żeby sobie podzielić na kilka filmów. A też żeby był ciekawy, a nie taki nudny troszkę. Także widzimy się już przy miejscówce, co będę budował domek. Właśnie niedaleko domków villagersów. Tutaj już wykarczarowałem cały teren. Wykarczowałem mniej więcej tak. W sensie dwanaście chyba na dwanaście. Coś takiego. Z tego co liczyłem. Tylko że yy, mniej więcej będę kopał, w sensie wykopię tu do, yy, dołek, w sensie na trzy, na cztery yy, klocki, po prostu yy, ściana i dopiero będę budował, w sensie do góry. Żeby po prostu yy, jako, jako piwnica, o, coś tego typu. Yy, rozłożę sobie, żeby mieć jakoś budować, w sensie budować, już sobie rzeczy zrobić. Mam łopatę, mam, dobra. To co, nic innego nie zostaje jak, jak zacząć kopać. O, na start akurat węgiel. Przyda się, nie powiem, że nie. Miejmy nadzieję, że nic, na nic takiego nie trafimy. W sensie mam tak nadzieję, że nie trafimy na jakieś, yy, jak się mówi, jaskinia. Jak, jak tam, jak kopałem w poprzednim odcinku. I chciałem zrobić sobie, w sensie miałem, miałem plan z początku budować dom z kamienia, ale że bym musiał długo kopać, to stwierdziłem, że zrobię z drewna. No i tak. O, skończyła się łopata, skończyła się, a ja mam na szczęście drugą. A akurat się dirt przyda, więc to dobrze, że jest go tyle.
Chociażbym wolał, żeby był to węgiel lub inne rzeczy, w sensie żelazo czy coś tego typu. Ale na czterech, czterech klockach no to wątpię, że coś poza węglem może być. O, tu będzie zejście. Dobra. To ja to skończę i będziemy się widzieć. Ja sobie to wykopałem i muszę chyba rozstawić pochodnie, żeby mi się w razie w coś nie spełniło. Ale mam miejmy nadzieję, że się w jej nic nie spełni, chociaż nie powinno. Przynajmniej mam taką nadzieję. Na schodach sobie postawię, o, akurat ostatnio została. I wykopiemy sobie od razu ten węgiel, co tu jest. Uuu. Zaczyna się ciekawie robić. Tak jak mówiłem. Miejmy nadzieję, że jakieś dużo tej wody nie będzie. E, taka odrobinka to. Co to? To nawet nie przeszkadza. O, miałem wykopać ten węgiel. Zaraz to wykopiemy, tylko zrobię sobie tak. Tylko tyle. Cztery. E, więcej. Ile jest? Pięć. No, może być. Myślałem, że będzie więcej. Od razu to pozakrywamy. Tak, tak, żeby były schodki po prostu. I dalej kopię. I chyba będziemy się widzieć, jak, jak to wykopię, bo nie ma sensu tak ciągnąć. Także widzimy się, jak już wykopię. Ja już sobie schody tu pozwoliłem zrobić. A i okazało się, że nie cztery, w sensie klocki, tylko pięć musi być. Z tego co obliczyłem. A teraz y, zrobiłem sobie te schody, o tutaj. I po prostu zrobię sobie podłogę yy, z brzozy, po, z brzozy, po prostu z drzewa. Myślałem, że z kamienia, ale nie. Ładnie będzie wyglądała brzoza.
To może będzie cała podłoga taka. W sensie i tak będzie cała, tylko że w innym czasie do końca, jak będę miał drzewo. No i chyba nie starczy. Może do końca starczy, ale chyba idealnie. No. Jeszcze mi ze stak będzie potrzebny. Trudno. Mam akurat sadzonki. Albo inaczej zrobię. Pozbieram po prostu z drzew brzozowych drzewo i może akurat starczy. Choć to wątpię. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś w okolicy jeszcze jest drzewo takie. Tam daleko to mi się nie chce iść. Dobra. Zobaczymy, ile jest. Najwyżej sobie posadzę to po prostu tutaj. W zapasie posadzę sobie. A tu są jakieś drzewka. Świnia, a tam świnia. Na razie jedzenie mam. Jeszcze ze dwa drzewa zetnę w razie W.
Jeszcze to i tyle. I wracam. Może akurat starszy. Nie no, za dużo też nie trzeba. Ile mamy? Raz, dwa, dwa i pół staka prawie. Eee, to starczy. Chyba dokończę ten, tą podłogę i chyba będzie tyle w tym filmie. Bo zobaczymy, ile mam już. O, siedemnaście minut. Akurat mniej więcej po, te, po tyle będę chciał filmy robić, też nie za długie, żeby były ciekawe. Jak na złość musi się zrobić tak, jak nie trzeba. I w tym odcinku chyba tyle będzie. O, noc się robi. No, może jeszcze zdążę coś dokończyć. Dobra, zamykamy szybko do góry. No co za kura wredna. Zabiję ją zaraz.
To w tym odcinku chyba tyle. To dziękuję za oglądanie. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie, ale zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz. I chyba to tyle. Cześć!